Witajcie! Dziś poznamy podstawy koniugacji i nauczymy się odmiany słowa posiłkowego sum, esse, fui. Zacznijmy od trybów. W łacinie są trzy tryby. Indicativus, tryb oznajmujący, coniunctivus, tryb łączony, przy użyciu którego można tworzyć różne konstrukcje gramatyczne, poznamy go je za jakiś czas, i imperativus, czyli tryb rozkazujący. Teraz strony. W łacinie są zasadniczo dwie strony gramatyczne: activum czynna i passivum bierna. Nie ma strony zwrotnej, choć czasem można używać zaimka osobowego w akuzatywie z czasownikiem, na przykład lavo me, myję się, dosłownie myję mnie. Jednak w stronie biernej, passivum, można też przedstawiać czynności, które po polsku wyrażamy w stronie zwrotnej. Na przykład dicitur może oznaczać mówi się albo jest mówiony. Teraz przejdźmy do czasów. W łacinie jest sześć czasów. Tutaj są one przedstawione jakby w kolejności chronologicznej. Najpierw mamy pod zerem czas teraźniejszy, presens. Następnie mamy dwa czasy przyszłe, futurum exactum, czy też secundum, drugi, i futurum primum. Poznamy je w przyszłości. Prócz tego mamy dwa czasy przeszłe, imperfectum, czyli niedokonany, i perfectum, dokonany, oraz, podobnie jak w języku polskim, mamy również czas zaprzeszły plusquamperfectum. Teraz zajmijmy się ważną, bardzo często używaną rzeczą, czyli słowem posiłkowym. Sum, esse, fui. Sum, czyli jestem, esse, być, fui, byłem w czasie perfektum. Poznajmy go na razie w czasie teraźniejszym, presens. Dla liczby pojedynczej singularis sum jestem, es jesteś, est jest. I dla liczby mnogiej pluralis sumus jesteśmy, estis jesteście, sunt są. Poznajmy jeszcze imperativus dla słowa posiłkowego. Dla liczby pojedynczej Es bądź teraz, choć częściej się używa w formie przyszłej, futurum, esto bądź w znaczeniu zawsze. I dla liczby mnogiej este bądźcie teraz i estote bądźcie zawsze. To wszystko na dziś. W następnej lekcji poznamy odmianę innych czasowników.